Dobry wieczór wszyscy. <clears throat> Opinia meczu. Bardzo trudno powiedzieć po takim jednym meczu opinia. Nasz cel był wygrać mecz. Jak wygrać, to nieważne. Wiemy, co mamy bardzo trudni tygodnie, co wjazdy, meczewi. Gratulacje na druga drużyna, jak dzisiaj grała ten mecz. Bardzo, bardzo, bardzo dobry mecz.
Bardzo się cieszymy, że udało nam się powalczyć z tym zespołem. Na pewno zespół bardzo utytułowany. Do tej pory jeszcze w Lidze Mistrzów nie przegrał meczu, więc no na pewno wielka klasa przeciwnika. Dzisiaj zagrał w troszkę innym składzie niż zwykle gra, no ale na pewno tacy zawodnicy jak Paweł Papke są chyba nam wszystkim bardzo, bardzo dobrze znani i wiemy, że no są to światowej klasy zawodnicy, więc tym bardziej myślę wielkie słowa uznania dla mojego zespołu, że podjął walkę nawet w momentach takich, w których no, zespół z Resovii już zdobywał kilkupunktową przewagę. No my nie poddawaliśmy się, walczyliśmy. No, najlepszym przykładem tego seta był ten set trzeci, gdzie chyba 6 set boli żeśmy obronili. Ale w pozostałych setach było podobnie. Zespół Resovii już budował sobie przewagę. No, my żeśmy starali się jak najwięcej tej krwi im napsuć i myślę, że rozegraliśmy dobre, dobre spotkanie i, że tak powiem, już zatarliśmy to złe wrażenie, które pozostawiliśmy po środzie.